Cześć, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj troszkę chciałbym opowiedzieć o nocnej jeździe. Dla jednych jest ok, dla innych potrafi być udręką. Jak to jest z tą jazdą nocą? Jazda samochodem w nocy potrafi być wyzwaniem nawet dla doświadczonych kierowców. Mm, Oprócz ograniczonego, ograniczonego pola widzenia, kierowca musi poradzić sobie ze zmęczeniem, sennością oraz oślepiającymi światłami innych samochodów. Niektórzy kierowcy wolą jeździć w nocy, chociażby ze względu na mniejsze natężenie ruchu. Innym szybko męczą się oczy i dopada ich senność. To, jak znosisz jazdę po zmroku, zależy od Twoich predyspozycji fizycznych i psychicznych. Od tego, ile potrzebujesz snu i jak znosisz jego brak. Także od tego, jak znosisz monotonię związaną z długotrwałą jazdą po pustej drodze. Nie da się ukryć, że jazda nocą jest jednak bardzo monotonna. Są zalety i wady nocnej jazdy. Nocna jazda ma wiele zalet, szczególnie na długich trasach poza obszarami zabudowanymi. Brak korków, a tym samym przejechanie większego dystansu. Ogólny spokój i mniejsze ryzyko wypadków na drodze. Ale czy tak naprawdę jest bezpiecznie? Na pewno musimy pamiętać, że w nocy dostrzegamy mniej. Jadąc w nocy, nasze postrzeganie ograniczone jest w zasadzie do zasięgu świateł samochodu. A światła mijania świecą znacznie, znacznie bliżej, niż sięgałby zasięg naszego wzroku za dnia. To oznacza, że później dostrzegamy przeszkody na drodze i będziemy mieli mniej czasu, aby odpowiednio zareagować. Na pewno jest też różnica, gdy jedziemy w nocy autostradą, a drogami lokalnymi. Jadąc poza terenem zabudowanym, trzeba pamiętać, że ryzyko wtargnięcia zwierząt na drogę jest bardzo duże. Dlatego dostosowanie odpowiedniej prędkości mimo pustej drogi, tym bardziej jadąc, jadąc przez tereny zalesione, jest bardzo ważne. Oczywiście można używać świateł drogowych. Przepisy dopuszczają ich używanie wszędzie tam, gdzie mamy nieoświetloną drogę. Jedyny warunek, oczywiście nie oślepiać innych.
Jeśli jesteśmy wyprzedzani, a mamy włączone światła drogowe, yy, zmieńmy je na mijania dopiero gdy samochód nas wyprzedzający będzie na naszej wysokości. W ten sposób doświetlimy drugiemu kierowcy drogę. Warto też korzystać na krętych drogach ze świateł przeciwmgielnych przednich, których wtedy użycie jest oczywiście zgodnie z przepisami. Wymijanie aut jadących z przeciwka podczas nocnej jazdy to jeden z niebezpieczniejszych jej momentów. Mam tutaj na myśli bardziej drogi lokalne. Kiedy samochód się do nas zbliża, często przez moment nie widzimy prawie nic. A oczy mają tendencję do spoglądania wtedy w świecące mocno reflektory, co bardzo wydłuża czas odzyskiwania odpowiedniej czułości wzroku i ostrości widzenia po wyminięciu jadącego w drugą stronę auta. Wymijanie aut jadących z przeciwka podczas nocnej jazdy ogranicza widoczność tak mocno, że przez moment nie widzimy, co dzieje się na drodze. Moja rada: nigdy nie patrz w światła samochodu z przeciwka. Skupiaj wzrok na środku swojego pasa ruchu i obserwuj prawą krawędź jezdni. Jeśli na drodze są wymalowane pasy krawędziowe, to sprawa jest prosta. W przeciwnym razie powinieneś zdecydowanie zwolnić i trzymać się jak najbliżej prawej lub mając linię oś, w osi jezdni. Obserwować ją i trzymać się w stałej odległości od niej. Na pewno jednym z największych zagrożeń jazdy w nocy jest zmęczenie. To jest oczywiste. Im organizm bardziej wyczerpany, tym szybciej będzie wyłączał poszczególne poziomy koncentracji uwagi. Brak koncentracji, osłabienie uwagi, pogorszenie ostrości wzroku i nieustannie narastające znużenie może doprowadzić do mikrozaśnięcia trwające od dwóch do dziesięciu sekund, a to czas, w którym w zależności od prędkości pokonujesz nawet kilkaset metrów. To jest już bardzo niebezpieczny stan kierowcy. Myślę, że nie jeden kierowca doświadczył takiego stanu. Prawda jest jedna, organizmu nie oszukasz. Chęć osiągnięcia celu na siłę przy takim ekstremalnym zmęczeniu jest bardzo ryzykowna. Na pewno większość doświadczonych kierowców nieraz walczyło ze zmęczeniem poprzez otwieranie okien, słuchanie głośnej muzyki, śpiewanie, krzyczenie, nie wiem, żucie gumy, picie kawy w czasie jazdy, ustawianie nawiewu na maksa, czy skręcanie klimatyzacji na minimum. Jeśli takie rozwiązania coś pomagają, to na pewno na krótki czas.
Osobiście bardzo lubię jeździć nocą. Jak tylko mam taką możliwość, to korzystam z takiej okazji. Oczywiście też miewałem nieraz kryzys za kierownicą. Co mi pomaga? Jak się wspomagam? Nieraz potrafię zjeść całą tabliczkę czekolady. Yy, piję dużo wody. Na pewno nie przejadam się w nocy. Jak już coś, to jakieś orzechy, yy, lub coś, coś podobnego. Natomiast nigdy nie kładę się spać. Jak już, to zamykam oczy na dziesięć piętnaście minut. Tak zwana krótka drzemka, żeby oczy odpoczęły. Yy, tak żeby nie wprowadzić organizm yy, w twardy sen. Spacer wokół auta, wiadomo, przewietrzenie kabiny. Dodam tylko, że już od paru lat nie piję kawy, nie piję żadnych napoi energetycznych. Oczywiście zdarzyło mi się również parę razy, że musiałem zjechać na parking i położyć się na godzinę, dwie, bo wiedziałem, że jest już bardzo ciężko. Miałem parę takich sytuacji, ale ogólnie jak na razie nie mam problemu z jazdą w nocy i tak jak wcześniej powiedziałem, jak tylko mam taką możliwość, to, to sobie tak układam trasę, aby właśnie jechać nocą. Jak będziemy czuć się jadąc w nocy, oczywiście jest też zależne od tego, czy wcześniej coś spaliśmy. Myślę, że z regeneracją organizmu jest najtrudniej w lecie. Wtedy często wysokie temperatury w ciągu dnia mm, mają zdecydowanie negatywny wpływ na odpoczynek. No ale tak już jest. Zbliża się powoli jesień, godzin ze słońcem będzie coraz mniej i jazda po ciemku nie stanie się kwestią wyboru, a codziennością. Także to tak wygląda. Również trzeba mieć świadomość, że w okresie jesienno-zimowym temperatura nocą potrafi spadać o ponad połowę od temperatury w ciągu dnia. Yy, także zjawisko gołoledzi, które występuje w temperaturze od zera do czterech stopni, może mieć miejsce, yy, gdzie występują zbiorniki wodne, wiadukty, yy, wierzchołki wzniesień. Także na ten aspekt też trzeba zwrócić uwagę, jadąc w nocy w tym, w tym okresie roku. I to byłoby na tyle w tym odcinku. Zapraszam na następne. Spokojnej pracy życzę i również spokojnej jazdy w nocy. Trzymajcie się, cześć, pozdrawiam.